Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie. Mamy godzinę dziewiątą, a ja dopiero się podnoszę. E, nie wiem, jak to się stało, to znaczy wiem, jak to się stało, że tak długo, ponieważ o pierwszej, nie o pierwszej, o około szóstej się przebudziłam. Poszłam do toalety, bo coś tam jeszcze koty drapały w okno. Wróciłam do łóżka, taka wiecie, jeszcze w pół śpiku. I mamy godzinę właśnie ósmą pięćdziesiąt pięć i ja dopiero wstaję. Ale chyba było mi to potrzebne. Także zobaczymy później w raporcie, czy ten sen, który ja myślę, że się przydał i który się należał, czy rzeczywiście w liczbach wygląda to dokładnie tak samo, bo muszę tak się przenieść, bo ostatnio nawet pisałam z Ulką i ona miała na przykład trzy godziny snu głębokiego, gdzie u mnie weszłam w raporty, to było maks godzina, także różnica.
Tak, mamy godzinę już, słuchajcie, szesnastą z minutami i czas ogarnąć ten em, pierdolnik, który tutaj jest. Tak. Miejmy nadzieję, że za jakiś czas będzie tutaj e, porządek i mm, nie będzie wszystkiego na wszystkim. E, swoją drogą testuję e, słodzik. Oj. E, testuję słodzik. Zobaczymy. Tu jest napisane, że niby zastępuje ponad pięć kilogramów cukru. Sam sobie, jak posmakowałam, jest okropny. Gdzieś tam w kawie ok, ale no zobaczymy. Przetestować przetestuję. Zapisałam sobie nawet datę, kiedy zaczęłam. Zresztą ci, którzy mnie oglądają dłużej, to wiedzą, że ja lubię takie rzeczy zapisywać na produktach, które otwieram. Także tak więc trzymajcie kciuki, żeby się udało to jakoś okiełznać. Tu oczywiście lista zakupów, jadło, jadłospis na dzisiaj, który niestety nie idzie w parze. Tu muszę jeszcze wytrzeć, bo jest od szklanki, jedno, drugie. Także ogarnąć ten artystyczny nieład. I co, moi drodzy, pół godzinki później, nie to, że pół godziny sprzątałam, wiecie, ten kawałek, ale w międzyczasie jeszcze robiłam inne rzeczy, ale myślę, że już jest ok, jest na pewno mniej niż było. Jeszcze muszę zająć się regałem, ale to później. Jeszcze muszę zegar tutaj do, doczyścić gdzieniegdzie, bo widzę, że wiecie, jak się codziennie nie ściera, no to tak później jest. E, oczywiście moje kartki do pisania, notowania wszystkiego są, ale myślę, że jest progres.
Jeżeli chodzi o to, co było, a co jest. No niestety te słoiki wszystkie takie, wiecie, no nie bardzo mam, mam gdzie to w tym momencie schować, więc myślę, że jeżeli ogarnę jeszcze regał, <coughs> no to wtedy mm, będę mogła też to pochować. Muszę przy okazji dzisiaj wymienić jeszcze filtr w butelkach, albo już dzisiaj nie, może jutro nowy dzień, to wtedy będzie łatwiej mi liczyć. No i co? I tak to, słuchajcie, się prezentuje. Nie wiem, może te siemię lniane też przesypię do innego pojemnika, a tutaj wsypię coś innego. Zobaczymy. No ale myślę, że i tak jest lepiej niż było. To jeszcze czas ogarnąć ten regał. Z jabłek muszę zrobić coś, może do ryżu potrę, bo już widzę, że są takie zmęczone. No i te wszystkie, wiecie, jakieś tam opakowania też trzeba ogarnąć, także niech moc będzie ze mną. I godzinę później, słuchajcie, ogarnięte. I tutaj jeszcze dołożyłam, zapomniałam, że mam przecież wagę. Jeszcze znalazłam trzy kolageny, także sobie jeszcze je wypiję. Gdzieś miałam widocznie po prostu schowane, wiecie jak to było wszystko pochowane gdzieś tutaj, no to myślałam, że mam tylko sam karton pod tym pomarańczowym. Okazało się, że jednak nie. E, także u góry już tych jabłek, wiecie, nie, nie przekładam, chociaż mogłabym to dać na górę i na jednej półce dać jabłka, ale jabłka jak są w obecności innych owoców, no to po prostu szybko mm, wszystkie inne owoce dojrzewają, a banany to już w ogóle my kupujemy takie, wiecie, bardzo mocno zielone, a one po prostu na następny dzień potrafią być już tak mocno dojrzałe, właśnie leżąc w obecności jabłek. Także słuchajcie, jedna półka, druga półka ogarnięta. Tutaj jakieś takie, wiecie, rzeczy drobniejsze mm, wsadzone i jeszcze te moje kulki mocy z Dino, które kupiłam, jak było na promocji, jeszcze ich nie otworzyłam, żeby nie było. Słuchajcie, tak, zamknięte opakowanie, mm, czeka na swoje kol- swoją kolej. Szampan, słuchajcie, przeceniony z Biedr- w Biedronce z dziewięć dziewięćdziesiąt chyba, dziewięć na trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. No i ostatnia półeczka, trzecia, tej czwartej Wam nie pokażę, bo tam nie są moje rzeczy, więc już tego nie będę teraz ogarniała, bo to są takie, wiecie, robocze i do wyrzucenia już gdzieś tam na złom, więc na razie tam tą półkę odpuszczam, ale druga jest też ogarnięta. Tu będzie mi łatwiej wyjąć, nawet jak będę potrzebowała naczynie żaroodporne, wiecie, całość. I, i tak jak mówię, ta trzecia półeczka też Jest ogarnięte wszystko w jednym kartoniku. Muszę w ogóle swoją drogą takie pojemniki, takie mm, plastikowe e, kupić. I wtedy też łatwiej, wiecie, taką drobnicę po prostu mm, chować, przechowywać i tak dalej. Także myślę, że jest progres. E, miejmy nadzieję, że na jakiś czas taki porządek będzie. Tak, słuchaj, słuchajcie, sprzątanie sprzątaniem, ale ja miałam już Wam powiedzieć, bo ja to chyba jakoś w zeszłym tygodniu dostałam. I tak jak mówię, e, przez chorobę i tak dalej, no nie nagrywałam dosyć długo, więc też nie pochwaliłam się mm, tymże zakupem. A mianowicie jest to Hula Hop Smart. Takie dziwne, <laughs> słuchajcie, w ogóle urządzenie. Ono przyszło, ja żałuję, że nie zrobiłam zdjęcia w ogóle, jak ono przyszło do mnie w takich dwóch woreczkach bąbelkowych. Takie dwa kółeczka były z tego ułożone. I słuchajcie, tak, tu jest taka gruszka, ona jest dosyć ciężka. Szczerze powiedziawszy, nawet nie patrzyłam. Ja sobie, o, jeszcze mi się zamknęło opakowanie. Sprawdzę, bo powiem Wam, że nawet nie patrzyłam, ile wagowo ma ta gruszka, więc zrobię to przy Was, żeby nie było, jest wytarowane. I zobaczymy. A, dwieście trzynaście. Podejrzewam, że jest tam jakiś, nie wiem, ojejciu, piasek, czy mm, nie wiem, co tam, słuchajcie, może w środku być. Ale pewnie znając życie, nie będę sobą, jak tego nie rozkręcę, nie sprawdzę. Póki co na razie zostawię to w spokoju. I słuchajcie, tak, to są takie krążki. Nie wiem, czy mi się tutaj za chwilę coś nie po, pootwiera. E, tak, to wygląda tak. Tutaj to zapinamy na takie, mm, po prostu wkładamy to tutaj i pod spodem. E, I ja, słuchajcie, mm, na dzień dobry, jak tylko przyszło te hula, odczepiłam sześć takich elementów i ogólnie mam teraz osiemnaście e, takich elementów. Sobie nawet zapisałam, jak widzicie, datę, e, żeby sprawdzić, czy coś, wiecie, spadnie, czy też nie spadnie. Zobaczymy za jakiś czas. Także tak jak mówię, sześć takich elementów i one były tutaj wszystkie z, um, skręcone. Yy, także, znaczy no nie, nie wszystkie, słuchajcie, były skręcone, ale, a, tutaj też, bo po prostu one są, wiecie, z drugiej strony Mam tu położone. Także sześć elementów na dzień dobry poszło. Zobaczymy za jaki czas, ile znowu, wiecie, odłączę. Szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi, chodzi o te Hula Hop Smart, z tego co wiem, jest duży boom na TikToku. Naprawdę, słuchajcie, się prześcigają dziewczyny z tego co widzę. Ja, jak wiecie, hula hop kręcę już jakiś czas i to miałam takie najzwyklejsze za pięć złotych kupione, kupione w sklepie z zabawkami, napełnione piaskiem, wodą, jakimiś, wiecie, tam, nie wiem, ryżem i tak dalej. Dobrze obklejone i ono naprawdę ma ciężkość sporą, wagę sporą i bardzo dobrze się nim kręci. Ja nie mogę powiedzieć, że jest niedobre, że się źle kręci czy coś. Siniaków też nie mam. No na początku były siniaki, nie powiem czy nie, nawet takiego, no bo ono jednak było obciążone. No ale zapewne pamiętacie, jak się za dzieciaka takim zwykłym, pustym kręciło i człowiek miał frajdę. No ale teraz takim pustym powiem Wam, że no dla mnie nie było żadnej frajdy, dlatego też sobie właśnie zrobiłam takie cięższe, żeby nie wydawać kasy na takie droższe właśnie hula. <clears throat> No ale, tak jak mówię, duży boom, boom na TikToku. Ja akurat miałam yy, pieniążki ze świąt, więc stwierdziłam, że kupię sobie takie hula i ono, zanim właściwie ja już w listopadzie zanim się rozglądałam, ale stwierdziłam, że nie. Później grudzień jakoś też i jakoś w styczniu, pamiętam, zamówiłam. Przeglądałam na, Ali, na Allegro, słuchajcie, naprawdę ofert czy Allegro, czy AliExpress jest tego mnóstwo. Tak jak mówię, boom jest na TikToku, tak też jest dużo ofert w internecie. Ja zamówiłam na Allegro sto dwadzieścia trzy złote, darmowa przesyłka, no ale szło ono jakieś trzy tygodnie dobre. Oczywiście nie szło z Polski, tylko szło z Chin, sprzedawca miał. Ale doszło, słuchajcie, całe, tu akurat nie mogę powiedzieć, doszło całe, bez jakichś tam uszczerbków, wiecie, czy złamań i tak dalej, pęknięć. Wszystko naprawdę jest w idealnym porządku. I tak jak mówię, sto dwadzieścia trzy złote za to dałam. Jestem ciekawa, ponieważ dużo osób mówi, e, mówi, dużo osób właśnie na TikToku e, opowiada, że te łożysko, które tutaj jest, ono się wykańcza. Jak widzicie, u mnie tu też ono jest troszeczkę już białe od tego, wiecie, tutaj mm, ocierania się i tak dalej. I jeżeli chodzi o plusy tego hula, to na pewno plusem jest to, że tak Was sobie z tej strony postawię. Jeżeli chodzi o plusy tego hula, to słuchajcie, <clears throat> na pewno nie spada z bioder, ponieważ no, ono się trzyma tutaj nam na bioderkach.
czy też tutaj na brzuchu, więc w zależności też jak sobie je tam ustawicie, muszę Was też jakoś ustawić, tutaj nie mam jak. Także to na pewno jest plusem, bo tak jak mówię, no nie spada, jak jest dobrze, wiecie, tutaj zaczepione w pasie, to jest ok. Jeżeli chodzi o spalanie kalorii i tak dalej, to mam porównanie z poprzednim hula i w tym samym czasie jest ta sama liczba spalonych kalorii, czyli tak samo się męczę, czy to z takim, czy z takim. E, także to też jest na pewno, mm, znaczy plus. Plus minus, no wiecie, no, no nie jest jakiś, nie ma jakiejś rozbieżności dużej, bo myślałam, że może będzie duża rozbieżność, może nie będzie wcale, bo były momenty, że na przykład no, za bardzo nie ruszałam tymi biodrami, więc to, to, to wprawienie w ruch to tak wiecie, jak wprawiłam w ruch, to ona się gdzieś tam ta gruszka kręciła. Czy jest jeszcze jakiś plus, jeżeli chodzi o te hula? Wydaje mi się, że łatwiej idzie się na nim nauczyć, no bo gdzieś ta gruszka musi kręcić się właśnie dookoła naszego ciała, więc wydaje mi się, że łatwiej jest się na nim nauczyć kręcić. Fajnie masuje brzuch, okolice, wiecie, boczki i tak dalej, jak to tam ta gruszka przepływa, to takie są tutaj fajne drgania na ciele, więc to jest, to jest taki plus, bo to taki, wiecie, dodatkowy masaż. Niestety są też minusy tego hula i nie zamierzam o tym nie mówić, bo na Instagramie już kilka osób się mnie pytało właśnie o te hula, pytało się o cenę, pytało się skąd i tak dalej, czy jestem zadowolona. I muszę Wam powiedzieć, że ja kilka razy dopiero na nim ćwiczyłam, no bo później byłam chora, więc też nie ćwiczyłam. I właśnie dlaczego też między innymi nie ćwiczyłam, jak byli domownicy wszyscy akurat w salonie, ponieważ i tu jest duży minus. Dużym minusem jest hałas tego hula. Naprawdę, słuchajcie, ono strasznie hałasuje. To, co teraz Wam prezentuję, to jest pikuś. <clears throat> Pierwszy raz, jak nim kręciłam, to uwierzcie mi, Natalia zamknęła mi salon, poszła na górę, mówi: mamuś, jest taki hałas, że nie idzie wytrzymać. Ja nawet nie miałam, miałam włączony telewizor na najgłośniejsze i w dekoderze, i <clears throat> normalnie w telewizorze. I muszę Wam powiedzieć, że ja musiałam po prostu włączyć sobie film z napisami, ponieważ nie szło po prostu zrozumieć, co tam mówią. Więc hałas był ogromny, salon, mówię, zamknięty, ona miała u góry zamknięty pokój i tak jeszcze to echo szło. Ale że moja połówka jest, za, za, jest pomysłowa, ja też poprosiłam właśnie, czy da radę to, wiecie, jakoś rozebrać, jakoś to wyciszyć, czymś to wysmarować i tak dalej. Posmarował mi tawotem, jeżeli dobrze pamiętam. Rozebrał to łożysko, tam mi wysmarował i uwierzcie mi, ono chodzi ciszej. Może nie jest to jakoś, wiecie, Mega cicho i tak dalej. Ja już dzisiaj, dzisiaj już jest za późno, żebym tym hulała. Też nie chcę tu w kuchni robić, wiecie, rozpierduchy, bo musiałabym wszystko poprzesuwać. Ale uwierzcie mi, naprawdę chodzi to łożysko ciszej. Nie wiem, jak długo będzie chodziło, nie wiem, jak długo będzie działało to hula. E, czy ono za jakiś czas, wiecie, się nie rozpadnie, no bo to jest jednak plastik. Niemniej jednak po posmarowaniu ono naprawdę jest cichsze. W ogóle słuchajcie, jeżeli chodzi tutaj o ten dzędzelek taki, gdzie jest gruszka przyczepiona, to to się otwiera. Tu jest taki cypek i to można normalnie otworzyć. Ja teraz nie będę otwierała, żeby, wiecie, tego całkiem nie otwierać cały czas, żeby to tam mi się nie rozregulowało i, i żeby się nie okazało, że już tego nie zamknę. W każdym razie to też jest rozbieralne. E, Jedynym jeszcze minusem, <clears throat> bo tak jak mówię, na TikToku dużo osób mówi, że i, i jak kręcą nawet dziewczyny, to nie ma takiego odgłosu tego samego hula, tylko one podkładają dźwięk, muzykę, cokolwiek. I tak naprawdę my nie słyszymy, bynajmniej ja się nie spotkałam z żadnym filmikiem, gdzie dziewczyny kręcą tym hula i słychać faktycznie ten hałas. Część osób się pyta, czy to hałasuje, czy nie, ale dużo osób po prostu nawet no, nie zadaje takich pytań, więc no wiecie. Ale minusem też jest to, że raz, że tu jest, wiecie, wszystko takie, gdzie tu jest poskręcane i tak dalej, no dobra, jest poskręcane, ok, ale wkładanie i wyjmowanie cały czas, jak widzicie, ja tutaj muszę wetknąć w jedną dziurkę i w drugą dziurkę i o, to już skoczyło, jest ok, tak, ale później mm, zdejmowanie, wyjmowanie tego, to powiem Wam, że przy jakimś momencie w końcu może mi to gdzieś tam pęknąć. E, no fajnie, bo ja mam tutaj takie zapasowe i wiem, że w te kolejne sześć już nie będę e, musiała e, wchodzić, więc w sensie, wiecie, nie będę musiała tych sześciu dodatkowych dołączać, no mam nadzieję. Ale, ale o sam fakt chodzi, że to jest plastik i też nie wiem, jak on będzie się, wiecie, zużywał przy tym łożysku i tak dalej, więc no zobaczymy. Na pewno za jakiś czas dam Wam znać, ale tak jak mówię, no minusem też, że nie ma jakiegoś takiego jednego elementu stałego, gdzie się go rozpina, zapina, a tylko na przykład poprze- inne elementy roz, wiecie, rozkręca i wyjmuje, bo tutaj no cały czas wkładam, wyjmuję w jeden i on tak, wiecie, pracuje, pracuje, więc to może za jakiś czas okazać się, że po prostu będzie to mi wypadało, będę musiała sobie gdzieś tam powymieniać części. Zobaczymy, na razie mówię, kilka razy gdzieś tam ćwiczyłam, no bo ze względu też na to, że byli domownicy, więc też nie chciałam hałasować w salonie, ale myślę, że na dniach znowu wrócę do tego hula, bo teraz ostatnio znowu mnie przez kilka dni coś wzięło, więc, więc też nie ćwiczyłam, ale mówię, są plusy i są minusy. Jeżeli chodzi o zwykłe hula, dla mnie nie miało ono żadnych minusów.
A tutaj jednak jakieś minusy są, więc no zobaczymy, wiecie, jak to tam... Mm, o, to słychać, coś tam pewnie słychać. Zobaczymy, jak to wszystko, te łożysko i tak dalej będzie się sprawowało, także trzymajcie kciuki. Jeżeli którakolwiek z Was ma takie hula, dajcie znać, czy u Was hałasuje, czy hałasowało, czy coś zrobiłyście z tym, jak długo wytrwało. I jestem bardzo właśnie ciekawa, bo tak jak mówię, no tutaj na YouTubie nie widziałam u żadnej z dziewczyn, żeby coś takiego miała, czy żeby pokazywała i tak dalej. Bardziej gdzieś tam na tym TikToku czy na Instagramie kilka dziewczyn mam, ale one też mówiły, że hałasuje, więc akurat u nich e, mam z nimi kontakt, więc wiem, że tak jest i też mi nagrywały same filmiki, więc faktycznie hałasowało, ale tak jak mówię, gdzieś tam jak wstawiają na relację, to jest podłożona muzyka, więc tego hałasu nie słychać. Ale ja powiedziałam, że no, trzeba powiedzieć i o plusach, o minusach. Także kochani, e, ja z tego miejsca się z Wami już pożegnam. Jak widzicie, trochę było posprzątania, trochę było sprzątania, troszeczkę jest i przyjemności takiej aktywności. Mm, więc cóż, dziękuję jeszcze raz za oglądanie, za to, że jesteście, za to, że dalej komentujecie, że macie ze mną kontakt. Mi tego kontaktu z Wami brakowało. W końcu może dzisiaj usiądę, jeszcze nadrobię komentarze. Wczoraj mi się trochę udało, ale to tak pi razy drzwi. Dzisiaj usiądę jeszcze do kolejnych, bo będę musiała późno, późno, późno wyjechać jeszcze z domu, więc żeby nie zasnąć, to właśnie zajmę się tym. Także cóż. Także jeszcze raz dziękuję i zapraszam oczywiście osoby, które jeszcze nie subskrybują kanału, do subskrypcji. Będzie mi bardzo miło, jeżeli naciśniesz ten czerwony yy, przycisk. I cóż, ja Wam życzę cudownego tygodnia, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.